Właśnie będę miała przyjemność prowadzenia warsztatów plecionkarskich z korzenia sosny. Jest to taka bardzo, bardzo stara tradycja. Jeszcze przed rozwojem jakichś innych naczyń, produkcji innych naczyń, wyplatano kosze. No tako najbardziej wizerunkowe kosze to na Kaszubach to były wykopki właśnie. I one się tak turlały po polu w czasie wykopek. No właśnie tutaj mam grupę uczestników, którzy dzielnie pracują nad tym materiałem.
Bawimy się dzisiaj w plecenie koszyków. Ja przyznam, że dosłownie minutkę temu skończyłam swój koszyk, z którego chyba będę po czasie zadowolona. Generalnie bardzo fajna inicjatywa. Cieszę się, że mogłam wziąć tutaj udział i zachęcam do obserwowania dalszych poczynań warsztatowych.